Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Witam Was wszystkich zainteresowanych, bo widzę, zainteresowanie jest duże. Oglądalność jest. Myślę, tak ze spontana coś nagram. Zobaczę, jak to wyjdzie, jak coś to puszczę, jak nie, to nie puszczę, no. Tak, tutaj nie ma za bardzo dzisiaj tematów do nagrywania, ale tak myślę, podzielę się trochę takimi swoimi spojrzeniami na gołębie. No i nie tylko. No i nie tylko. No cóż, Sylwester. Ostatnio był nagrywany film Sylwester, no i przyszedł wieczór. Na Facebooku wrzuciłem coś takiego, żeby no jakoś spędzić z jakąś kobietą Sylwestra, no. Bo wiadomo samemu, jak to jest. No i co? No odpisało 1500, tak, 1500 mężczyzn. Bierz moją żonę. Jezus Nazarejski, myślę. Gdzie, skoro taka sytuacja, to spędzę sobie sam. No i tak jedno, drugie piwko, trzecie i tak sobie popiwkowałem. No i spędziłem. Także to Sylwester ładnie zleciał. Żyjemy dalej. Dzisiaj tu mamy ładny śnieżek spadł. Tutaj troszeczkę żeby nikt nie mówił, że ja mało rozgarnięty, to trochę podgarniałem. Podgarniałem troszkę, tak. Także proszę mi tu nie zarzucać. Podgarniałem, no i tak teraz, no co, smak sprawdziłem jest, także jak jest smak, to już jest dobrze. Myślę, nagram. Jest oglądalność, ładna jest oglądalność, jest subskrybentów, za które serdecznie dziękuję. No co, doszłem do wniosku tutaj takiego, że ogląda nas masa ludzi, no może masa to za dużo powiedziane, ale sporo ludzi, którzy w ogóle nie związani są z hodowlą gołębi, a po prostu, no, ciekawią się, co kto co tam ciekawego robi, kto co ma coś do powiedzenia. Bynajmniej u mnie tak sądzę, no bo znam paru już ludzi, którzy oglądają, a z gołębiami nic nie mają wspólnego. Także to tak To tak to jest, no. Sylwestra, później po nagraniu filmu, myślę, a pogonię. Pogonię, gołębie, niech polatają. Oczywiście u mnie ja tu sam chowam. Tak jak patrzę wielu, są tacy, co chowają sami. I to jest tak, wtedy się hoduje tylko dla siebie. Dla siebie, nie tam na jakieś coś. Tak, może kiedyś jak będzie coś luz, to będzie się wozić na loty czy coś jakieś, ale to żeby na 8 godzin pracował, to by tak się bawił. A przyjdzie lato u mnie, to mojej pracy od świtu do nocy. <clears throat> Ale tu chcę podzielić się taką swoją dygresją, nie chwaląc tu jakiejś racji czy coś, na swoim tu, na swoich po prostu zauważeniach. Srebrniak. Dalej piję do srebrniaka. Czemu? Pogoniłem we Sylwestra, no i tutaj te trzy nowe srebrniaki, co ostatnio kupiłem, oni były wypuszczane, chodziły tutaj, fruwały, ale w locie jeszcze nie chodziły. Ja ich zajął szmatą. No oczywiście bury raz, dzień dobry, on tu gdzieś jest, blisko, gdzieś para jest. I tego, i już jest. No i co? Po wszystkim patrzę, się zdaje, nie wziął nic. Po wszystkim patrzę, jednego srebrniaka nie mam z tych trzech ostatnich, z prostek od takiego Wiesława wziąłem. No i no trudno. Miałem wszystkie w parach, fajnie było. I to takie dość. Zadowolony byłem, jednego nie ma. Ale tu chyba, kiedy to jeszcze było, dni w niedzielę czy kiedy, jadę do sklepu po browca, wezmę, nie będę tu leżał tak po suchym pysku. Patrzę, ja jeszcze srebrniaka gania na wiosce. O kurde. No to myślę, to pewnie tego ode mnie, tylko że mgła była cały czas. No i co, przyjechałem z tym browcem do domu. Myślę, wyrzucę parę typlerów. Tu mam dwa samce Budapeszty wolne. Tak miałem wolnych, ale niechcący samice też od jajek wyrzuciłem. Typlerkę, no ale to nieważne. No i tego. Może pogodzie, może przyleci ten srebrniak tutaj do lotu. Ale mgła była. Luzik. Ale bury wpadł i typlerkę od jajek chapnął. No i poleciał. To znaczy, jak wziął typlerkę, to srebrniaka nie wziął. To 2 dni już tak od Sylwestra lądował, jeździł po wiosce, fruwał.
No i co? I okazało się, że na następny dzień, po trzech dniach, patrzę, siedzi na kracie. Ja się po wiosce ganiał srebrniaka i nie wziął. I po 3 dniach wrócił do gołębnika. Nie latany, nie fruwany. A moich Budapesztów młodych, mego chowy już nie, jak poszły, taki nie ma do dziś. Także czym się różni Budapeszt? A tutaj o właśnie, a propos, też po prawej stronie mojej samiczka przyszła. No to miałem takiego kawalera wolnego, dodałem. Też sama przyszła. No ale gość w dom, niech siedzi. No i srebrniak po prostu, i to tutaj o z tej opary któryś, nie wiem, czy to samiec, czy samica. O. To jest mądrość, moim zdaniem. Każdy chowa, każdy wie. Nie będę ja tu tłumaczył co i jak, gdzie, co po co, ale moim zdaniem to jest taka sprawa. Straciłem niby typlerkę, ale to mówi się trudno. To są fajne gołębie, zdrowe, na mamki dobre i lotne. No mi chodzi tu, zobaczę co tutaj da się z tych srebrniaków mi pociągnąć, wyciągnąć, jakie ja będę tu miał wiadomość, radość z nich. Tutaj o, Budapesztów, takie jakby para rozpłodowa. Parę sztuk trzeba ich mieć względem podniesienia lotu. O, i takie trzy rasy takie podstawowe, żeby srebrniak po to, żeby nie wyciągnął, nie poszedł lot, srebrniak on wróci zawsze. On przetnie trzy wioski jak pocztowy i wróci. Na wiosnę jak jajka znoszą, to takie więcej klepacze są, ale po to jest Budapeszt. No a Typler, nie wiem, to też tak samo jak Budapeszt, ale ich jest kilka kolorów. Ale to jest taki zbudowany, mocny gołąb jak pocztowy. Na mamki bardzo dobrze, no, wszystko siedzą, o to porę oni jajka mają, no. I takie trzy rasy w sam raz. Za dużo ras to później więcej roboty, więcej bałaganu, a tak, żeby nie siedzieć non stop przy gołębniku, <laughs> jak to swego chowu. Na którymś to filmie taka malutka z białym ogonkiem w gnieździe siedziała.
To jeszcze z tamtego filmu tak jest. Już jej ojców nie ma. O, i tak to. Dalej żyjemy, ciągniemy, zobaczę, czy warto wrzucić, czy nie, bo nie ma co za bardzo wrzucać, aby wrzucać. Dobrze, kochani. Jak coś, to do następnego. Pozdrawiam wszystkich, ściskam, pozdrawiam.